To jest dobrze znana gitara młodzieżowa IGA, ale nie taka zwykła, tylko wersja ulepszona. Jest tutaj podstrunnica palisandrowa, widać słoje drewna na podstrunnicy. Mostek także palisandrowy, jest twardszy, mniej się zniekształca przy zmianach wilgotności, także nie ma ryzyka, że coś tutaj się uszkodzi. I dodatkowo jest przykręcony na dwie śruby tutaj. Pod tymi zaślepkami są śruby, także gdyby coś się miało odkleić, to się nie odklei, bo jest też przykręcone. W stosunku do wersji tej wcześniejszej jest ładnie wykończona. Są tutaj na brzegach takie ładne linie. Klucze. Klucze są wszystkie oddzielnie, czyli nie jest to jedna listwa. W razie uszkodzenia można wymienić pojedynczo każdy klucz. To może być dość praktyczne po paru latach eksploatacji. No i bardzo ładne słoje drewna także z tyłu.
I z ciekawych rzeczy obniżony prożek, to akurat tylko u nas. Chodzi o to, żeby się grało wygodnie, więc tutaj struny są nieco obniżone, zmniejsza to naprężenie, mniej bolą palce. Widać wyraźnie z boku, że nie trzeba tutaj pokonywać jakiegoś dużego dystansu, żeby docisnąć struny do progów, więc gra się lekko i przyjemnie.